Szanowni Państwo, 12 lutego zapadnie orzeczenie w pierwszej z pięciu spraw, które zostały wniesione przez sądy do TSUE w odniesieniu do WIBOR-u. Nie spodziewamy się tutaj żadnej rewolucji, spodziewamy się w istocie podzielenia przez TSUE wniosków wynikających z opinii Rzecznika Generalnego opublikowanej ponad pół roku temu. A przypomnijmy najważniejsze wnioski wynikające z tej opinii rzecznika. WIBOR co do istoty jako wskaźnik nie może podlegać kwestionowaniu ani badaniu w ogóle przez sąd cywilny, ponieważ jest określany w innym trybie, w administracyjnym trybie licencji uzyskiwanej w drodze decyzji administracyjnej przez nadzór. W związku z tym sąd cywilny po prostu nie może badać istoty WIBOR-u. Po drugie, rzecznik wyraźnie wskazał na kwestię obowiązków informacyjnych, które w przypadku kredytów hipotecznych są przecież regulowane jednolicie na poziomie unijnym, ponieważ mamy tutaj dyrektywę o kredycie hipotecznym, która jednoznacznie wskazuje ten poziom obowiązków informacyjnych dla wszystkich banków i udzielających kredytów hipotecznych w Europie, jak informować o klauzuli zmiennego oprocentowaniu opartej o wskaźnik, jak informować o wskaźniku. Wszystkie te obowiązki informacyjne w Polsce wypełniane są aż nadto, ponieważ ponad ten standard, który wynika z dyrektywy, mamy jeszcze rekomendacje Komisji Nadzoru Finansowego, które dodatkowo nakazują bankom zamieszczać prognozy, jak może zmienić się wysokość raty kredytowej na podstawie konkretnych przykładów w przypadku zmiany wysokości stopy referencyjnej Banku Centralnego, a więc ten standard realizujemy nawet ponad wymagania wynikające z dyrektywy.